Arcybiskup metropolita krakowski w Krakowie dnia dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dekret. Znaną jest powszechnie i przekazywaną przez kolejne pokolenia Polaków prawda o tym, że góry skalnego Podhala przywołują ku sobie w sposób szczególny i goszczą ludzi o mocarnym duchu oraz wzniosłym umyśle. Tak bowiem ukształtowanego charakteru wymaga doświadczana tam nieprzypadkowa cisza, nastrajająca do rozważania samotność, a przede wszystkim nierównające się z niczym piękno stworzenia. Jeśli chce się je wszystkie przeżyć tak, jak zostały nam przez najlepszego Boga dane, ku zbudowaniu. Podobnie świadectwo społeczności zamieszkującej owe tereny, słynącej z życzliwości, a zarazem jednoznacznej w poszanowaniu i obronie wartości najwyższych sprawia, że pobyt wśród gór staje się dla tak wielu momentem wyjątkowych rekolekcji i czasem Bożej bliskości. Nie inaczej Podhale, a szczególnie Bachledówka, stały się wielokrotnie miejscem duchowego wytchnienia dla błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Wszystko, co w tym regionie i w sercach ludzi gór najwartościowsze, skupiło się zaś dla niego szczególnie w pobożności i czci, jakie mógł okazywać tu wizerunkom oraz miejscom poświęconym ukochanej przez siebie niepokalanej Maryi. Sam mówił pięćdziesiąt pięć lat temu o swoich wobec niej uczuciach. Niedawno upłynęło piętnaście lat od chwili, gdy oddałem się Maryi na pełną służbę w macierzyńską niewolę miłości. Przyznam się wam, dzieci Boże, że mi z tym bardzo dobrze w życiu, które zdaje się łatwe nie jest.
Te akty oddania, przynoszące błogosławionemu prymasowi pełen odwagi pokój ducha wobec poważnych zagrożeń dla wiary i narodu, powtarzał on z pewnością także przed ikoną Matki Boskiej Częstochowskiej, królującej z ołtarza głównego świątyni na Bachledówce. Aby wierni świeccy i duchowni, uczestnicząc w zgromadzeniu eucharystycznym, korzystając z posługi konfesjonału, z ciszy adoracji i wspomnienia przykładu życia i nauczania błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, mogli doświadczać podobnego pokoju ducha i odwagi wobec podnoszącego się zła i grzechu. Zgodnie z kanonem tysiąc dwieście trzydziestym Kodeksu Prawa Kanonicznego ustanawiam Sanktuarium błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, czciciela Matki Boskiej Częstochowskiej, w kościele parafialnym w Czerwiennem Bachledówce. Sanktuarium to, ustanowione przez władzę kościelną jako szczególne miejsce kultu i uzyskiwania Bożych łask, cieszy się przywilejem możliwości uzyskania odpustu zupełnego przez wiernych, którzy nawiedzając je, odmówią pobożnie modlitwę Ojcze Nasz i wyznanie wierze w następujących dniach. W uroczystość tytularną sanktuarium każdego roku dnia dwudziestego ósmego maja lub w niedzielę poprzedzającą lub następującą po tej dacie według roztropnego wyboru rektora, a także raz w roku, w dzień dowolnie wybrany przez każdego wiernego przybywającego do sanktuarium oraz ilekroć bierze on udział w pielgrzymce do tego miejsca, która odbywa się przy licznym udziale wiernych. Aby uzyskać odpust zupełny, należy prócz nawiedzenia sanktuarium spełnić warunki zawsze do tego wymagane, to znaczy sakramentalna spowiedź, przyjęcie Komunii Świętej, wykluczenie wszelkiego przywiązania do grzechu, nawet powszedniego, oraz dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego. Mogą one być wypełnione także w dniach bliskich nawiedzenia sanktuarium. Rektorem sanktuarium ustanawiam każdorazowego proboszcza parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Czerwiennem Bachledówce. Jemu, jako kustoszowi tego miejsca, wraz z jego współpracownikami zlecam troskę o to, by przybywający do sanktuarium mieli zapewniony jak najobfitszy dostęp do środków zbawienia poprzez głoszenie Słowa Bożego, odpowiednio ożywione życie liturgiczne, zwłaszcza zaś sprawowanie Eucharystii i sakramentu pokuty, oraz przez kultywowanie przyjętych we wspólnocie Kościoła form pobożności ludowej. W wypełnianiu swoich obowiązków ojciec kustosz będzie kierował się postanowieniami kodeksu prawa kanonicznego i innych przepisów, a także statutem sanktuarium, który opracuje i przedstawi zgodnie z kanonem tysiąc dwieście trzydziestym drugim kodeksu do zatwierdzenia arcybiskupowi metropolicie krakowskiemu. Przez modlitwę oraz praktyki pobożności i pokuty wiernych przybywających do sanktuarium, a także jego gospodarzy, polecam Bogu osobę Ojca Świętego i wszystkie intencje Kościoła Powszechnego. Zawierzam siebie, całą archidiecezję krakowską oraz umiłowaną Ojczyznę. Dekret niniejszy sporządzono w dwóch jednakowych egzemplarzach dla archiwum sanktuarium oraz dla archiwum Kurii Metropolitalnej w Krakowie. Wszystkim parafianom i pielgrzymom udzielam z serca pasterskiego błogosławieństwa. Arcybiskup metropolita krakowski Marek Jędraszewski.